Potężna modlitwa o uzdrowienie i ochronę. Ksiądz Bob Hills. Modlitwę tę napisał ksiądz Bob Hills. Modlitwa ta obejmuje tak wiele i jest potężna w czasach, gdy życie jest szczególnie trudne lub gdy czujesz się bardzo uciskany. Modlitwa. Ojcze Niebieski, wysławiam Cię i dziękuję Ci za wszystko, co mi dałeś i proszę o przebaczenie moich grzechów. Proszę, okryj mnie ochronną najdroższą krwią Twojego Syna, Jezusa Chrystusa i wzmocnij we mnie swojego Ducha Świętego, Jego darami mądrości, wiedzy, zrozumienia, rozeznania, przewodnictwa i głodu modlitwy, aby pomógł mi poznać Twoją wolę i całkowicie się jej poddać. Proszę, usuń moje negatywne emocje i wszelkie rany w moim sercu i duchu. Proszę, ześlij miecz Twojego Ducha Świętego, aby przeciął i złamał wszelkie zaklęcia, klątwy, wudu, czary i cały negatywny materiał genetyczny, międzypokoleniowy i uzależniający przeszłość, teraźniejszość oraz przyszłość przeciwko mnie, moim związkom i rodzinie, finansom, majątkowi i służbie. Ojcze, przebaczam i proszę o przebaczenie za moje grzechy i przewinienia i proszę, aby cała moja osoba, serce i umysł, ciało i wola, dusza i duch, pamięć i emocje, postawy i wartości są oczyszczone, odnowione i chronione przez najdroższą krew Twojego Syna, Jezusa. W imię mocy, krwi i autorytetu Jezusa Chrystusa wiążę i łamię moc i skutki we mnie i wokół mnie wszelkich złych duchów, które w jakikolwiek sposób próbują mnie skrzywdzić. I rozkazuję tym duchom oraz duchom im towarzyszącym w imieniu Ojca, Syna i Ducha Świętego, aby opuściły mnie w spokoju i ciszy i udały się natychmiast i bezpośrednio do eucharystycznej obecności Jezusa Chrystusa w najbliższym tabernakulum Kościoła w celu dyspozycji przez Jezusa i żeby nigdy więcej nie wróciły, żeby mnie skrzywdzić. Drogi Duchu Święty, proszę, wypełnij wszelką pustkę we mnie, aby przepełniła się Twoją wielką miłością.
O to wszystko, Ojcze, modlę się w imieniu Jezusa, pod przewodnictwem Twojego Ducha Świętego. Niepokalane Serce Maryi, oblubienicy Ducha Świętego, proszę, módl się za mnie i za otaczających mnie ludzi. Amen.